Siemanko wszystkim. Witajcie na kolejnym daily vlogu. Zaczynamy dzień od nagrania motocykla. Zobaczcie, mamy tutaj mój prywatny motocykl. Będę nagrywał pierwszy raz w ogóle prezentację motocykla Devilkę. I z tyłu mamy Seata Leona, który też trafi do oferty. To jest Seat Leon przeze mnie sprowadzony ze Szwecji na specjalne zamówienie, ale o tym dowiecie się w prezentacji, co to jest za samochód, jaka jest jego historia. Motocykl prywatny, poczekajcie, przełączę sobie. W tych pięknych okolicznościach nagrywam tutaj nad Zalewem Zegrzyńskim. Korzystamy z uprzejmości tutaj hotelu Parasol. Mamy bardzo fajne tutaj, no fajne ogólnie widoczki moim zdaniem. Kostka, te lampy, to wszystko robi naprawdę bardzo fajny temat. Także tutaj będę nakręcał prezentację Hondy, a później robimy prezentację Seata. No i próbę 0-100, bo ten Seat naprawdę dużo potrafi. 210 koni, także jest czym pojechać, 1.8 turbo. No a tutaj mamy zaledwie 70 koni. No próby 0-100 nie będziemy robić motocyklem, bo powiem szczerze, nie mam sprzętu do tego, żeby to nagrać. Także zaczynamy dzień od prezentacji. Mamy bardzo ładną pogodę. Co później będziemy robić? Mamy odebranie Audi S6 od lakiernika. W końcu się udało dokończyć projekt lakierniczy. Potem, znaczy później jedzie auto do mechanika, będziemy sprawdzać sobie. Będziemy sprawdzać pod względem mechanicznym S6, bo musi być w stanie idealnym. No i co później? Co później będziemy robić? Przyjechały jakieś samochody z Niemiec, także też Wam pokażę. Zrobimy jakieś sprawdzenie pewnie auta na stacji diagnostycznej. No i pewnie pojedziemy do mechanika sobie coś odebrać, bo na pewno będzie coś do odebrania. Także taki standardowy daily vlog w Auto Import Nieporęt, standardowy dzień ze mną. Także zobaczymy, czy kolejny daily vlog będzie równie fajnie odebrany jak poprzednie. Także zaczynamy daily vloga. Trzymajcie się. Znaczy, mam nadzieję, że wytrwacie do końca, także lecimy z tematem. Jesteśmy już po prezentacjach, jedziemy do lakiernika odebrać Audi S6. To już nie mogę się doczekać, powiem Wam szczerze. No zeszło się trochę na tych prezentacjach, bo mówię, Seacik była prezentacja taka typowa, zdjęcia, motocykl, no to pierwszy raz robiłem prezentację, też zdjęcia. Także 2 godziny na same te prezentacje i do tego jeszcze doszła nam próba 0-100 Seata. Od razu została nagrana. No i to łącznie ponad 3 godziny się zeszło, także powiem Wam szczerze, że już trochę jestem zmęczony, bo to cały czas intensywnie człowiek pracuje i umysłowo, i no i też można powiedzieć, że i fizycznie, bo cały czas na zewnątrz, także to też jakaś tam praca jest nagrać, to mówię, potem wieczorem jest, czeka łączenie, Także lecimy do Rafała odebrać S6. Już jest informacja, że jest gotowa, jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze. Tam brakuje jeszcze paru dupereli. Także zaraz Wam nagram od Rafała odbiór S6 po lakierowaniu, aczkolwiek to nie jest koniec projektu, to jeszcze przed S6 jeszcze jest troszeczkę, jeszcze troszeczkę jest do zrobienia przy tym aucie, żeby naprawdę było takim topowym stanem. A chcę ten samochód naprawdę tak doprowadzić do takiego bardzo, bardzo fajnego stanu i technicznego, i wizualnego, żeby cieszyła oko na najbliższe lata. Także lecimy do Rafała, nagrywka szybka u Rafała. No i co? I później przeprowadzamy S6 do mechanika, mamy bardzo blisko od Rafała do Mateusza. No i tam zostawiamy i zobaczymy, co tam będzie do zrobienia. Także lecimy dalej z daily vlogiem. Nadszedł ten dzień, odbieramy, chyba widzicie z tyłu S6 od lakiernika. Już Wam pokażę. Tutaj zeszło się troszeczkę, jeszcze nie jest kompletna. Tutaj spryskiwacz jest zamówiony, oryginał i kierunek jest zamówiony, bo był nie do końca taki, jakbym chciał. Auto jest całkowicie tutaj odnowiony lakier, oprócz dachu i wyszło to naprawdę elegancko. Nowe listy tutaj dolne. Drzwi, nie ma jeszcze tych listw, które zamówiłem z Niemiec Zaso, zobaczcie tutaj na progi. Także to też jeszcze dojdzie. Na pewno coś nam gubi prąd samochód, także musimy zaprowadzić do mechanika. Klapa druga wjechała. Tutaj leży stara klapa, zobaczcie. O, tak wygląda S6 świeżo, świeżo tak naprawdę po lakierniku. Także kolejne prace przy niej przede mną. Jedzie do mechanika, potem na czyszczenie. Pewnie nałożymy jakiś wosk na lakier. No i co? I będzie cieszyła na moim placu oko. Także zobaczcie, ile wyszło, pewnie każdy się zastanawia. Dycha wyszła. Dycha wyszła za tą naprawę. Tutaj było bardzo dużo pracy, jeżeli chodzi o takiej dodatkowej, nie samego lakierowania, tylko rozbierania i tak dalej, i tak dalej. Drzwi były też zmieniane, kierowcy i prawe pasażera bodajże tylne. Tam też leżą, zobaczcie, bo była za duża korozja, że tak to się wszystko prezentuje. Także tu chciałem podziękować na pewno lakiernikowi Rafałowi za terminowość, bo też termin nie był tutaj jakiś mocno wygórowany. Cenowo no myślałem, że troszeczkę wyjdzie taniej, ale faktycznie było bardzo dużo pracy. 14 chyba elementów wyszło, czy 12, 14. No i plus taka robota dodatkowa. Także mocno się jaram tym autem. Jeszcze nie jest do końca skończony oczywiście, jeszcze przed nim parę przystanków, ale myślę, że będzie naprawdę cukierek. Lecimy teraz S6 do mechanika, zostawiamy ją u mechanika i czekamy tak naprawdę na resztę części. Jeszcze Wam pokażę, bo chyba już są spakowane tutaj do środka, tak. Jeszcze są zamówione, zamówiłem, zobaczcie, Oryginalne emblematy S6 w grill i z tyłu na klapę. Także to też będzie takie zwieńczenie tego projektu. Lecimy dalej z Daily Vlogiem. No tak jak widzieliście, fura od Rafała odebrana od lakiernika, S6 lakierniczo już przygotowana. No zostało parę pierdółek, ale to mówię, zrobimy tak naprawdę no po kolei tak naprawdę, nie ma co czekać, trzeba prowadzić do mechanika. Potem zobaczymy jeszcze kwestię podwozia, bo to też jest ważna sprawa w tym samochodzie. Zobaczymy, czy coś tam będziemy poprawiać, jakąś może konserwację zrobimy. Tak naprawdę zobaczymy. No i co, lecimy do Mateusza, bo to mamy bardzo blisko. No widzicie, wyszła naprawa lakiernicza 10 tysięcy. Szczerze to nie liczyłem, że aż tyle wyjdzie. No ale, no mówię, wyszło faktycznie bardzo dużo elementów. Tutaj nie liczę części, które kupowałem do samochodu. 10 tysięcy to jest tylko naprawa, sama praca lakiernika, blacharza. Nie liczę tutaj części, czyli klapy, nie liczę drzwi, nie liczę listw, które zamawiałem do drzwi tych dolnych, nie liczę tych listw, które zamówiłem progowe. Same te listwy progowe to jest 980 zł, bo poszły z oryginału, nie są w ogóle nigdzie dostępne. Nie da się kupić używki, bo te listwy się po prostu łamią. Więc tak jak widzicie, 10 tysięcy już dzisiaj mamy wydane. No a wydatki jeszcze są przede mną, bo odbieramy od Mateusza V70. V70 po takim dużym serwisie, bo mamy zmienione tarcze, klocki hamulcowe przód i tył, zrobiony rozrząd kompletny. Dlaczego rozrząd zrobiony? No dlatego, że jest auto z 2009 roku, ma przejechane co prawda 177 tysięcy, no ale rozrząd w Szwecji nie był robiony. To jest 2,5 turbo, SUMMUM V70, także tutaj kolejny gruby wydatek przede mną, tam koło piątki pewnie będzie, bo tam jeszcze mówię, zmieniałem opony, nowe opony są, ale to zobaczycie za chwilę, zrobię wam ujęcie, bo auto jeszcze jest na warsztacie i właśnie to auto odbieramy. Zostawiamy S6, a odbieramy V70 2,5 turbo z bardzo niskim przebiegiem. Z tak niskim przebiegiem to naprawdę rzadkość. Dlatego też robię taki serwis duży, bo no tam pasek wielorowkowy, to co jest normalne w tym samochodzie, no to po prostu robię taki standard, czyli duży przegląd, jeżeli chodzi o silnik, bo rozrząd, pompa wody, pasek wielorowkowy, no i hamulce przód, tył, nowe tarcze, klocki, opony, dlatego wjeżdżają nowe, letnie, bo dołożyłem do tego samochodu 18-calowe felgi. Także już dycha dzisiaj wydana. Zaraz u mechanika, u Mateusza wydamy pewnie koło piątki. Tak liczę, zobaczymy jak tam wyjdzie. No i co tam dzisiaj? Czy to koniec wydatków? Chyba koniec wydatków. Potem mamy co tam, posprawdzamy sobie auto, które przyjechało z Niemiec, XC70 D5, ale to zaraz jak odbierzemy auto. Także dojeżdżamy do Mateusza i odbieramy Volvo, a zostawiamy S6.
Tu niedaleko od lakiernika, od Rafała mamy do Wolceru, do Wołomina. Także przyprowadziłem tutaj auto do Mateusza, S6 zostawiamy. Będziemy robić taki rozszerzony serwis, posprawdzamy wycieki, tego typu rzeczy. Na pewno serwis olejowy, opony na pewno muszą wjechać nowe, bo są słabe. Także posprawdzamy, co będzie do zrobienia, to zrobimy. A tutaj z epoki stoi Kacper Laweciarz, przyjechał T5-erką, 850 moją. Tak jeździmy, testujemy, patrzymy, jak się zachowuje. Cieszymy się tak naprawdę, znaczy ja się cieszę z tego auta. A S6 zostawiamy, myślę, że jeszcze z tydzień, dwa i trafi na finalne czyszczenie. No i zabezpieczenie lakieru jakąś powłoką na pewno zrobimy. Takie auto tego wymaga. Zobaczymy, jaka będzie kolejność. C70 stoi, T5 też na sprawdzenie zostawiamy. Na pewno wjeżdżają nowe, znaczy idą do regeneracji półosie, bo jest jakaś taka wibracja powyżej 100 na godzinę. No i też tam posprawdzamy. Łączniki z tyłu są do wymiany. Także zobaczymy. A co odbieramy teraz? V70 bodajże odbieramy i zaprowadzamy do lakiernika. Także ciąg dalszy nastąpi. Jeszcze czekamy na V70, nie możemy wyjechać. Tą V70 odbieramy. Felgi wjechały ode mnie, 18, 170 lotu i musimy zaprowadzić do lakiernika, bo mamy w standardowym miejscu, zobaczcie, wyprycha tutaj na dachu. Także będziemy to usuwać. Szyba jest chyba też do wymiany, z tego co pamiętam. Gdzieś była pęknięta. W tym miejscu jest pęknięta. O, także jeszcze przystanek lakiernik. Kawałek dachu będzie pomalowane. Nowe tarcze wjechały, opony. Tu 18 wjechała, nowe opony. Także też mocno tutaj doinwestowany egzemplarz. No i na tej feldze, powiem Wam szczerze, wygląda zajebiaszczo. No dobra, lecimy do lakiernika, zostawiamy V70 po drodze i lecimy dalej z vlogiem. No i dobra, mamy V70 odebraną, tak jak widzicie wyszło, niewiele się pomyliłem, 4600. Zrobiony rozrząd, zrobione tarcze, klocki przód i tył, zmienione opony, rozrząd kompletny z pompą wody. Zawsze montujemy zestaw INA. I co tam jeszcze zrobione? Pasek wielorowkowy, no wszelakie tam rzeczy, które były do zrobienia, zostały zrobione. Już będzie dokładnie omówione na prezentacji tego samochodu. V70 nie jest zarezerwowana, nie jest zadatkowana, także trafi do oferty w najbliższym czasie. Jeszcze mówię, lecimy odstawić ją do lakiernika. Także myślę, że jeszcze z tydzień czasu, potem czyszczenie i będzie gotowa do wystawienia.
Co, lecimy na plac, zrobimy sprawdzenie XC70 D5, która przyjechała świeżo z Niemiec. Też bardzo fajny egzemplarz, bo manual i 2006 rok, ostatnia edycja już z kierunkami w lusterkach bocznych, czyli taka ostatnia edycja dla mnie pierwszej generacji, ale to jest tak naprawdę, znaczy no dla mnie drugiej generacji XC70, a to jest pierwsza generacja XC70, model poliftowy. Także zrobimy sobie sprawdzenie. Jeszcze dzwonił Piotrek tutaj z Kerto, że jest wyczyszczona druga XC70 w benzynie, także zrobimy sobie nagranie prezentacji. No także dzisiaj dzień, dzięki temu też, że jest bardzo fajna pogoda, wypełniony totalnie w pełni. Nie ma tak naprawdę czasu na odpoczynek, nie ma czasu na odbieranie telefonów od Was. Często nie można się do mnie dodzwonić, no to już wiecie dlaczego, bo nagrywam filmiki, bo odbieram samochody, bo nie mam je fizycznie na placu tak naprawdę. Jak jest taki dzień, gdzie mogę naprawdę dużo załatwić przy autach, no to ostro działamy. Także wracamy do Nieporętu. Po drodze zostawiamy V70 u lakiernika. Wracamy, bierzemy się za XC70, które przyjechało świeżo z Niemiec. No i co? I lecimy dalej z Daily Vlogiem. Pierwszy przystanek każdego auta w mojej ofercie, czyli stacja kontroli pojazdów. Tutaj tym razem Autobahn. Stacja kontroli w Nieporęcie. D5, która świeżo przyjechała. Zaczynamy oczywiście od sprawdzenia na stacji diagnostycznej. Po krótkiej jeździe tutaj próbnej z placu na stację samochód nie wykazuje większych jakichś nieprawidłowości. Mam zastrzeżenia co do pracy tylnego zawieszenia. Jeżeli chodzi o tuleje w wahaczach, są w porządku. Ze względu na to, że auto przy hamowaniu, przy przyspieszaniu kompletnie nie ściąga, bardzo ładnie, prosto jedzie. Samochód bardzo zadbany w środku, tak jak Wam pokazywałem na placu, także myślę, że tutaj nie powinno być jakichś większych kosztów przy tym aucie. Zobaczymy, jak finalnie wyjdzie. Na pewno mamy do zmiany opony, bo mamy z 14 roku Pirelli, ale 14 rok, no to już jest opona dosyć taka starawa. Tutaj bardziej chodzi o to, że jest ta opona już sparciała, także oponę na pewno będę zmieniał. Tutaj 17-calowe felgi, także jakiś koszt będzie do tego. No i co? I wjeżdżamy na stację, robimy ścieżkę, zobaczymy, co wyjdzie dodatkowo, zobaczymy auto od spodu sobie. Zawsze tak robię z każdym egzemplarzem, który jest u mnie wystawiony, że po prostu takie auto przed oddaniem do mechanika dodatkowo sobie jeszcze sprawdzam, żeby wiedzieć mniej więcej, co jest do zrobienia. Także za chwilkę krótkie, krótkie przebitki ze stacji diagnostycznej i lecimy z dniem dalej.
Godzina 16, wykorzystuję maksymalnie tak naprawdę dzień. Jak widzicie, rano zaczęliśmy od prezentacji i nakręcania filmików dwóch sprzętów i kończymy, bo udało mi się odebrać auto z czyszczenia XC70 i kończymy prezentacją w tym właśnie przepięknym, że będę robił za chwilę zdjęcia tego auta i prezentację, taką typową prezentację auta, czyli nakręcenie filmiku z przejechaniem na stację diagnostyczną. XC70, ogólnie XC-ki lubię tutaj nakręcać. To jest takie moje miejsce tutaj w nadleśnictwie w Nieporęcie. W lesie, totalna cisza, totalny spokój, takie naturalne środowisko moim zdaniem tego akurat modelu. Lubię tutaj nakręcać filmiki, bo po prostu mam święty spokój, nikt mi nie przeszkadza. Mogę sobie na spokojnie, że tak powiem, zrobić nagranie. No i co? I tak chciałbym zakończyć dzień. Mówię, godzina 16 już się zbliża. Znaczy no 16, już prawie 17. Także wykorzystuję ostatnie promienie słoneczne. I co? I robię prezentację, robię filmik, tak jak już mówiłem na poprzednim vlogu. Na jedną prezentację i na zdjęcia takiego samochodu schodzi się około godziny. Już mówię, z przejechaniem na stację diagnostyczną, żeby nakręcić podwozie tego samochodu. To akurat bardzo fajny egzemplarz. No ale o tym zobaczycie na kanale, na pewno będzie prezentacja tego samochodu. Pokażę Wam jeszcze sprzęt, jaki mam. Teraz mamy podłączony telefon i gimbala. A do zdjęć używam lustrzanki Nikona. Mamy też oczywiście przygotowany, tutaj mamy lustrzankę. Ja Wam powiem, jaki model. Nikon D7100. No i ten aparat już mam naprawdę długo, bodajże ponad 5 lat. Także naprawdę ten aparat się sprawdza, szczególnie do fotografii takiej No takiej fotografii typowo, typowo samochodowej. Także na dzień dzisiejszy to wszystko. Zrobimy sobie w tle Volvo, zachód słońca. Mam nadzieję, że Wam się dzień podobał. Mi się bardzo podobał, bo była fajna pogoda. Udało się naprawdę sporo nakręcić i sporo zrobić. Niestety mój zawód jest mocno zależny od pogody. I no jeżeli jest deszcz i kiepska pogoda, czy nie wiem, pada śnieg, tak jak w sezonie zimowym, to jest naprawdę słabo. Mało rzeczy da się zrobić. A dzisiaj naprawdę taki mocno, mocno napięty grafik. Udało się wszystko zrealizować, tak jak widzieliście. Także kolejny dzień z przysłowiowym handlarzem za nami. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Zasubskrybujcie kanał, proszę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to dajcie. Naprawdę to Was nic nie kosztuje, a mi mocno, że tak powiem, pomaga. Zawsze ten kanał się szybciej rozwija. Mam nadzieję, że to będzie dosyć silny kanał za jakiś czas. Daję sobie rok, żeby ten kanał naprawdę się mocno rozwinął. Dużo pracy w to wkładam, dużo pracy wkładam w to nagrywanie, w montowanie. Robię to wszystko sam. Nie mam żadnych ekip, które to montują, tak jak niektórzy w konkurencji. Nie mam żadnych montażystów, kamerzystów. Jedyną osobą, która mi pomaga i za której bardzo dziękuję, no to jest tak zwany Kacper Laweciarz. Pozdro, Kacper. No to mój chrześniak, który po prostu mi pomaga. Dostał ksywę Kacper Laweciarz, no bo jak jedzie gdzieś sam, to jedzie lawetą, żeby nie trzeba było ciągnąć dwóch samochodów. Dobra, kończymy na dzisiaj vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się nie podobało, też napiszcie. Konstruktywna krytyka zawsze jest potrzebna. Także ja już się nie mogę doczekać prezentacji tego samochodu, który stoi za mną. Także szybko nakręcam, żeby mi nie zaszło słońce. Trzymajcie się. Na razie, hej. Pozdro.